Jeżeli zostawisz łapkę w górę pod tym filmem, to gwarantuję Ci, że w tym sezonie wbijesz tysięczny level. Siemano mordeczki, z tej strony hexo, w tym filmiku porozmawiamy sobie na temat różnych metod oraz błędów na wbijanie expa w sezonie piątym Fortnite'a. Koniecznie dajcie ten film do końca, a jeśli jesteś na tym kanale, to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem. Przy okazji naprawdę byłoby mi miło, jakbyś wpadł na mojego Instagrama hexoety, a ja już bez przedłużania zapraszam do oglądania. Także na samym początku przejdźmy sobie do błędu, który ostatnio miał miejsce w Fortnite i dzięki niemu masa graczy wbiła naprawdę duży poziom. Generalnie błąd był naprawdę prosty, a najdokładniej musieliśmy polecieć na jedną miejscówkę w grze i po prostu kręcić się w kółko. I za każdym razem otrzymywaliśmy expa za odkrycie nowej lokacji. No i można by powiedzieć, że było to naprawdę mocne, ze względu na to, że gracze potrafili wbić sobie no, dosłownie po setny, dwusetny poziom, a niektórzy nawet trzysetny. No i Epic Games naprawdę szybko po prostu ten błąd naprawiło, dlatego tak mało graczy o nim wiedziało. No i zapewne w tym sezonie jeszcze nie raz będzie jakiś błąd na nieskończonego expa, lecz jak na razie niestety nie ma. Generalnie no to teraz przejdźmy sobie do metod, dzięki któremu możemy sobie wbić naprawdę szybko expa. Także w ostatnim filmie mówiłem wam na temat darmowego prezentu, czyli po prostu pięćdziesiąt tysięcy expa dla każdego w Fortnite. No i możliwe, że nawet już teraz Epic Games właśnie powysyłało graczom tego expa, także możecie wejść do Fortnite'a i sprawdzić. Generalnie no to pierwszą taką metodą jest to wykonywanie zadań, które zostały ostatnio dodane, a najdokładniej zadań N P C-ów. Generalnie mamy tam kilka rodzajów, a najdokładniej szare, zielone, niebieskie, fioletowe oraz złote. I za poszczególny kolor otrzymujemy poszczególną ilość expa i oczywiście niektórych jeszcze nie ma dostępnych, bo wydaje mi się, że chyba jeszcze złotych nie było, a jeżeli są, no to poprawcie mnie w komentarzu. Także za właśnie szare otrzymujemy tysiąc expa, za zielone dziesięć tysięcy, za niebieskie piętnaście, za fioletowe dwadzieścia, a za złote pięćdziesiąt pięć. No i generalnie wydaje mi się, że robienie tych questów to jest to właśnie metod, jedna z szybszych metod wbijania expa w Fortnite, ze względu na to, że jest to no po prostu proste, no i możemy na tym zarobić całkiem sporo expa. Teraz na ekranie widzicie mniej więcej, jakie style do postaci z karnetów bojowych otrzymujemy za wbicie poszczególnych leveli. I mamy tutaj właśnie skina, w którym musimy wbić dwieście pięćdziesiąty poziom, żeby mieć do niego maksymalny styl. Także możliwe, że któryś z was to wbije, to po prostu będzie spoko. I wydaje mi się, że można by powiedzieć, że będzie miał się potem czym chwalić. No i generalnie jednym z takich najlepszych sposobów, który jest stosowany od kilku sezonów, jest to granie na parzanki. Polecenie sobie na jakąś miejscówkę, najlepiej tam, gdzie będziecie sami lub z jakimiś dwoma lub trzema graczami i zlutowanie dosłownie wszystkiego, co się da. I następnie po prostu granie i eliminowanie przeciwników.
I na tym rzeczywiście możemy nafarmić dużo expa. Oczywiście robienie wyzwań jest również jednym z priorytetowych yy, zadań w, po prostu wbi- we wbijaniu expa. Ze względu na to, że jeżeli będziecie robili wszystkie zadania i tak dalej, to po prostu na spokojnie wbijecie sobie setny level i to jeszcze na przykład miesiąc przed końcem sezonu. Ale oczywiście nie każdemu chce się robić te wyzwania i większości po prostu woli grać. No i tutaj mam dla was taką metodę, która no nie wiem, czy jeszcze działa, ponieważ niektórzy gracze mają jeszcze te dziesiąte, dwudzieste levele, ale jeżeli wszyscy praktycznie już będą mieli tak z trzydziesty, czterdziesty level, no to wtedy musicie poprosić jakiegoś kolegę lub jeżeli macie urządzenie, na którym możecie mieć Fortnite'a, no to po prostu musicie tam stworzyć nowe konto i to konto zaprosić. I to jest błąd, który działa dosłownie od kilku sezonów, że gracie po prostu na boty i po prostu dajecie koronkę temu kontu, który ma pierwszy level, no i wtedy po prostu gracie, co nie? No nic trudniejszego, nie? No i po prostu tam możecie sobie dosłownie robić po piętnaście kili i na spokojnie wina. Także wydaje mi się, że sposób jest jak najbardziej spoko, ale jak już mówiłem, nie wiem, czy działa on jeszcze w tej fazie gry, gdyż no po prostu gracze mają jeszcze za małe levele. Jeżeli będzie jakiś inny błąd na nieskończonego expa czy coś takiego, to od razu was o tym poinformuję, żebyście wy też mogli skorzystać. Także koniecznie subskrybujcie wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z filmami. Ja byłem Hexo, dziękuję wam za oglądanie, do usłyszenia i cześć!